Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh. Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? It's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?
Chodź, Ignaś, otwieramy. <clears throat> Dzisiaj mamy 20, nie odsuwaj, chodź tutaj. Chodź, masz. Igi, zobacz. Chodź, coś tu jest, chodź. Ignaś.
You have to see it clear.
Czy to książka? Ho, ho, ho! Co to jest? Biegun północny. Ekstra, co?
Czystota. Ja to jest Mikołajem?
Choinka! Gwiazda na czubku choinki przypomina o gwieździe, która zaprowadziła trzech króli do Betlejem. A tutaj bombki. Niesforny kotek kiedyś, zanim pojawiły się lampki, na gałązkach choinki zapalono świece.
Machaj wszystkim. Zrób papa.
To musisz z daleka, bo cię nie widać. O.
Zrób papa. <laughs>
Cześć, witajcie w 21 dniu Vlogmasa. Słuchajcie, jak widzicie, ja już jestem ogarnięta. Mamy niedzielę, więc Marcin jest w domu i zajął się Ignasiem, poszli gdzieś na spacer. Pogodę mamy straszną na zewnątrz, pada deszcz znów. Także mało zimowo i mało przyjemnie. Ale tak jak widzicie, vlogmas numer 20 i 21 są połączone, bo ja, tak jak mówię, łączę vlogmasy, które tylko mogę, bo nie chcę Was zanudzać tutaj tym gadaniem i nudzeniem Was tutaj jakby tym, że się nic nie dzieje. Wczoraj miałam Wam nagrać zakładanie światełek na balkonie, ale zakładanie światełek na balkonie z Ignasiem <laughs> wyglądało tak, że wybiegał na balkon, przewracał się, bo było ślisko.
Więc po pierwsze bałam się o niego, że coś mu się stanie. Po drugie nie chciał w ogóle siedzieć tutaj w sypialni, bo jakby od sypialni z naszej strony mamy balkon, więc nie chciał siedzieć w ogóle tutaj w sypialni. Założyłam mu kurtkę, <laughs> czapkę i mówię, no to dobra, no to bawimy się. Zamykał drzwi, otwierał, no później to już w miarę się zrozumiał, żeby nie wychodzić na balkon, ale na początku było strasznie. Więc ja Wam pokażę, jak to wyszło. Na razie z wewnątrz Wam pokażę, jak wyszedł ten balkon, bo wydaje mi się, że fajnie te światełka wyglądają. Zrobiłam też światełka w łazience, zaraz Wam też pokażę, jak to wygląda. No i robi się powoli, powoli świątecznie.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Chodź, Ignaś, otwieramy. Gdzie mamy 21? No chodź, tutaj jest. Chodź szybko. No otwieraj! No teraz ty. A jakie ty miałeś zimowe buty niby? Otwierane ma drzwi! Widziałeś to?
Making our Christmas memories, oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times.
Cześć, witajcie we Vlogmasie numer 22. Witam się z wami, jak słyszycie, z Ignasiem. I słuchajcie, ja wam powiem tak na szybkiego. Powiem wam tak szybko, że... No chodź, tak, wyciągamy prezent. Powiem wam tak szybko, że nie mam w ogóle czasu, żeby nagrywać, ale coś tam wam nagrałam, więc złożę wam... Już Iguś. Więc złożę wam vlogmasa po prostu z 3 dni. Dzisiaj mamy numerek 22, więc otwieramy razem z Ignasiem kalendarz adwentowy i opowiem wam mniej więcej, co dzisiaj robiłam. Jak widzieliście, robiliśmy pierogi na Wigilię już i mroziliśmy je, no bo po prostu nie będzie czasu, żeby W dzień Wigilii zrobić te pierogi i uszka. Więc zrobiliśmy sobie pierogi, uszka. Ignaś, zobacz, co tutaj jest. Możesz chwilkę nie grać? Chodź, zobacz, zobacz, Ignaś. Masz, Iki. <gasps> Jakie to są pieski! Tego wam chyba nie pokazywałam. To taka gazetka od faktów ogólnie. Polecana od faktów. Fakt. Taka gazeta. I to jest po prostu książka o pieskach, ale w środku mamy też naklejki, więc dopasowujemy sobie jakby pieski do tego, co tutaj mamy. Zobacz, Ignaś. Jedyneczka. I jedyneczkę wkleimy w jedyneczce, Ignaś, o tu. Vlogmas będzie, tak jak mówię, złożony z 3 dni, bo po prostu, no tak niestety tak wyszło. Gdzie jest jedynka, Ignaś? Trójka, piątka, a to tak jakoś dziwnie jest, no nieważne. Także, o tu jest jedynka. Zobacz, tu jest jedynka. Także, no nie miałam wam co nagrywać bardzo ani wczoraj, ani ogólnie. Tutaj, Ignaś, tu przyklej, o tu, tu. Klej tutaj. Daj, razem wkleimy. Więc nie miałam wam co nagrywać. No i vlogmas powstanie z 3 dni, więc mam nadzieję, że się nie obrazicie. Także mam nadzieję, że taki krótki vlogmas wam się podobał. My z Ignasiem się teraz będziemy bawić, bo dopiero wróciłam do domu. Od rana, jak zawiozłam Ignasia, po prostu w domu jeszcze nie byłam. Także wyobraźcie sobie to po prostu, jak bardzo chciałam już wrócić do domu. Także wróciłam do domu, bawię się z Ignasiem. Tak, no. Bawię się z Ignasiem, a my widzimy się już w 23 i 24 podejrzewam dniu Vlogmasa, no bo tak jak mówię, mamy przygotowań sporo. Ja oprócz tych rzeczy, o których wam mówiłam, mam do zrobienia jeszcze karpatkę, więc trochę jeszcze mi zejdzie. Dodatkowo do ugotowania barszcz na Wigilię, więc, ale to już w Wigilię. I do ugotowania ziemniaki. Także ja się z wami już dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że vlogmas z 3 dni wam się podobał. Chodź, Ignaś, pożegnamy się. Chodź, pożegnamy się. No, tutaj już więcej nic nie ma. Także ja się z wami żegnam. Miłego wieczoru wam życzę. No i co? Jeszcze wesołych świąt wam nie życzę, bo życzę wam w jutrzejszym vlogmasie, czy w jeszcze następnym. Także mam nadzieję, że te przygotowania do świąt was nie zajadą. Jak widzicie, Ignaś ma mnóstwo energii, więc bawimy się. Także ja się z wami żegnam. Buziaki. Do jutra. Pa, pa! Pa, pa! Pomachaj tu! Pomachaj tu, pa, pa! <laughs>
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.